Dzień dobry, Bartłomiej Baran, firma Westbo. Chciałbym przedstawić Państwu dzisiaj kuchenkę firmy Westbo. Kuchenkę żeliwną z trzema fajerkami u góry, z możliwością pieczenia na trzech polach grzewczych. Tutaj mamy malutkie palenisko, ale kuchnia ma aż 6 kW. Kuchnia posiada też piekarnik do pieczenia różnych potraw. Kuchnia spełnia wymagania ekoprojektu, posiada doprowadzenie powietrza, może być w wersji na nóżkach, jak i również w wersji zabudowanej, którą za chwilę Państwu pokażemy. Tutaj mamy kuchnię tą samą, którą przed chwileczką widzieliśmy na nóżkach, w formie zabudowanej. Może być zabudowana w trzonie kuchennym, w kaflach, w cegle. Do tego możemy dobrać drzwiczki na duchówkę. Mamy wiele możliwości zastosowania tego urządzenia w zależności od potrzeb jak gdyby inwestora. Osoby zainteresowane proszę o kontakt z firmą Żarwik lub ze mną, Bartłomiej Baran, firma Żarwik.